W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze, Stwórco wszystkiego, wielbimy Ciebie. Synu Boży, nasz Zbawicielu, wielbimy Ciebie. Duchu Święty, miłości Ojca i Syna, wielbimy Ciebie. Trójco Święta, Jedyny Boże, wielbimy Ciebie. Święta Maryjo, Matko nasza, bądź pozdrowiona. Matko Boża Kodeńska, bądź pozdrowiona. Matko lud swój kochająca, bądź pozdrowiona. Matko od wieków pozostająca z nami, bądź pozdrowiona. Matko wielkiego miłosierdzia, bądź pozdrowiona. Matko naszej wiary i wierności, bądź pozdrowiona. Matko męczonych za wiarę, bądź pozdrowiona. Matko kochających krzyż i Kościół, bądź pozdrowiona. Matko naszych miast i wiosek, bądź pozdrowiona. Matko ludzi pracujących, bądź pozdrowiona. Matko wierna w każdej niedoli, bądź pozdrowiona. Orędowniczko niezawodna, bądź pozdrowiona. Lekarko chorych, bądź pozdrowiona. Pocieszycielko w smutku, bądź pozdrowiona. Opiekunko maluczkich, bądź pozdrowiona. Nauczycielko młodzieży, bądź pozdrowiona. Drogowskazie dróg Bożych, bądź pozdrowiona. Przewodniczko na drodze do świętości, bądź pozdrowiona. Wzorze miłości bliźniego, bądź pozdrowiona. Ostojo zgody w rodzinach, bądź pozdrowiona. Strażniczko miłości małżeńskiej, bądź pozdrowiona. Patronko powołanych do życia w poświęconej czystości, bądź pozdrowiona. Opoko naszej wiary, bądź pozdrowiona. Źródło chrześcijańskiej radości, bądź pozdrowiona. Ucieczko w każdej potrzebie, bądź pozdrowiona. Umocnienie słabych, bądź pozdrowiona. Ratunku doświadczanych pokusą, bądź pozdrowiona. Nadziejo konających, bądź pozdrowiona. Ozdobo i radości Kościoła, bądź pozdrowiona.
Za to, że jesteś Matką dla nas, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Że Twój obraz cudowny od wieków przebywa z nami, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Że chroniłaś naszych przodków, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Że ziemię naszą i ojczyznę ocaliłaś od zguby, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Że strzegłaś wiary i Kościoła, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za Twoją opiekę i łaski dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za wysłuchane prośby dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za łaski, które nam dajesz bez próśb naszych, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za ratunek w pokusach dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za oddalenie nieszczęść dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za ulgę w cierpieniu dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za pocieszenie w smutku dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za Boży ład i pokój w rodzinach dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za wszystkich dobrych ludzi dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za powołanych do kapłaństwa i życia zakonnego dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Za radość spotkania z Tobą dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. Że możemy Cię chwalić i do Ciebie się modlić, dziękujemy Ci, Matko Boża Kodeńska. W pracy i odpoczynku bądź z nami, Maryjo. W radości i powodzeniu bądź z nami, Maryjo. W chorobie i nieszczęściu bądź z nami, Maryjo. W chwilach załamania i goryczy bądź z nami, Maryjo. W przykrościach od najbliższych bądź z nami, Maryjo. W zmęczeniu i zawodach bądź z nami, Maryjo. W poczuciu bezsilności i poniżenia bądź z nami, Maryjo. W słabości duszy i ciała bądź z nami, Maryjo. W powszedniej pracy dnia każdego bądź z nami, Maryjo. W trosce o najbliższych bądź z nami, Maryjo. W miłości rodzinnej bądź z nami, Maryjo. Wśród bliskich i przyjaciół bądź z nami, Maryjo. W domu, w pracy i w podróży bądź z nami, Maryjo. W czuwaniu i bezsenności bądź z nami, Maryjo. W planach i działaniu bądź z nami, Maryjo.
Gdy dokuczy samotność, bądź z nami, Maryjo. Gdy zbliży się jesień życia, bądź z nami, Maryjo. Cudowna Pani Kodeńska, okaż miłosierdzie swoje. Matko Jezusowa i nasza, okaż miłosierdzie swoje. Orędowniczko nasza przed Bogiem, okaż miłosierdzie swoje. Żyjącym z dala od Boga, okaż miłosierdzie swoje. Zatwardziałym grzesznikom, okaż miłosierdzie swoje. Pozostającym w niewoli nałogów, okaż miłosierdzie swoje. Małżeństwom zagrożonym, okaż miłosierdzie swoje. Dzieciom z rozbitych rodzin, okaż miłosierdzie swoje. Dręczonym rozpaczą, okaż miłosierdzie swoje. Ofiarom ludzkiej złości, okaż miłosierdzie swoje. Cierpiącym krzywdę i niesprawiedliwość, okaż miłosierdzie swoje. Chorym sierotom i samotnym, okaż miłosierdzie swoje. Wszystkim kochającym Ciebie, okaż miłosierdzie swoje. Tym, którzy uczyli nas pobożności, okaż miłosierdzie swoje. Tym, którzy uczynili nam coś dobrego, okaż miłosierdzie swoje. Tym, którzy przez nas Tobie się polecają, okaż miłosierdzie swoje. Niosącym pociechę w strapieniu, okaż miłosierdzie swoje. Opiekującym się chorymi, okaż miłosierdzie swoje. Wychowawcom dzieci i młodzieży, okaż miłosierdzie swoje. Kochającym bliźnich mimo ich błędów, okaż miłosierdzie swoje. Sprowadzającym z drogi grzechu, okaż miłosierdzie swoje. Powołanym do Twojej służby, okaż miłosierdzie swoje. Wszystkim ufającym Tobie, okaż miłosierdzie swoje. Duszom w czyśćcu zostającym, okaż miłosierdzie swoje. Od zaniedbania praktyk religijnych zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od lenistwa i oziębłości zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od zatwardziałości sumienia zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od oszczerstw i złych języków zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska.
Od nieżyczliwości i samolubstwa zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od pychy i samowoli zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od lekkomyślności i marnotrawstwa zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od grzechów zgorszenia zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od grzechów pijaństwa i rozwiązłości zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od grzechów niewierności małżeńskiej zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od krwi niewinnie przelanej zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od obojętności na niedolę bliźniego zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od przywiązania do dóbr materialnych zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od klęsk żywiołowych i wojny zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od chorób i nieszczęśliwych wypadków zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od niewdzięczności wobec Boga i bliźnich zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od lekceważenia łaski Bożej zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od przywiązania do grzechu zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Od utraty Boga zachowaj nas, Matko Boża Kodeńska. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Matko Boża Kodeńska, módl się za nami, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Najświętsza Panno Maryjo, w odwiecznym planie Bożej miłości, wybrana na Matkę Zbawiciela świata, Jezusa Chrystusa, i z Jego łaskawości dana za Matkę wszystkim ludziom, a nam szczególnie bliska, przez święty obraz kodeński, pełni radości, że jesteś, niesiemy Ci naszą miłość i hołd wdzięcznego oddania. Dziękując Ci, Pani nasza, za Twoją opiekę i wszystkie łaski, ukorzeni przed majestatem Twojej dobroci, oddajemy się Tobie na zawsze. Wspieraj nas we wszystkich poczynaniach, błogosław postanowieniom, kieruj naszymi sercami i bądź w naszych uczynkach. U Syna swego najmilszego, naszym zmarłym, wyproś łaskę szczęśliwej wieczności.
a żyjącym miłość wzajemną i wytrwanie w wierze, aby idąc za Twoim przewodem i doznając Twojej macierzyńskiej pomocy, mogli Ci dziękować w niebie i wraz z Tobą wielbić Boga w szczęśliwości wiecznej. Amen.